Raz, dwa, raz, dwa, próba mikrofonu. <laughs> Witam i zapraszam na czwartą już misję w Ghost Recon Advanced Warfighter. E, Ta misja to e, typowy znajdź i zniszcz. Tak, dokładniej to będziemy niszczyć trzy obiekty, dwa bunkry i jakąś tam stację. E, Niemniej ubaw jest tutaj popachy. Jeśli chodzi o samo uzbrojenie, to <clears throat> na samym początku nie macie się zbytnio co silić, gdyż yy, zaraz po wylądowaniu musicie ściągnąć tylko paru gości i potem musicie się przezbroić tak czy siak. Więc zabieracie tylko to, co chcecie. Ja sobie zabiorę snajperkę, będzie mi łatwiej. No to co? Zaczynamy misję.
Hey guys, I've got incoming video. Hang on. Patching in.
And we also received word moments ago that the U S Embassy sustained an attack by rogue forces. They were repelled by soldiers loyal to the Mexican president, who has reportedly asked for limited American assistance to quell the insurgency.
Okay. We are working closely with those in the Mexican military still loyal to President Ruiz Peña and have identified seven key zones of engagement. These are your assignments. Jennifer Burke will take the airport. We have reports of rebel A D As. We need those cleared before we can get the president into the air. Salvatore will be responsible for the shanty sector. David Foster will proceed to Chapultepec. We need to secure those tanks. Captain Mac Rivers will secure the stadium. Captain Adam Price will take Via Basilica. Captain Stephen Chang will cover the city's east side. And finally, Captain Mitchell, I'll need you for something a little bit special. The rebels have set up a strong point on the hill overlooking Avenida Suarez, essentially blocking our movement into the city. It is a very well-entrenched position, with overwatch of the entire street. That position must be neutralized. In all, we've identified multiple hard targets. We've I D'd bunkers on the camp's perimeter and a couple of towed anti-tank batteries. We suspect mortars and machine guns, but cannot confirm any numbers at this time. Your mission will be to secure the zone and open up the highway. We can't move until you've cleared it out. Understood?
Let's get to work.
Copy that, Captain. I'm now on the scene. Mitchell to proceed by foot.
Let's go, people!
No to wypad z baru. Ale kurzy.
Okay, as per General Martin's orders, you'll proceed to the rally point and recover the C four you'll need to blow the rebel bunkers. Objective, reach rally point.
Tak, nasz pierwszy obiektyw, dotrzeć do punktu Riley. Ten punkt Riley to jest właśnie punkt przezbrojenia. Tam e, zabierzecie, będziecie mogli się przezbroić, jeśli chodzi o samą broń, ale głównie chodzi o to, aby załadować sobie C cztery. E, z C cztery jest sztuczka, ale to już powiem przy samym przezbrajaniu się, tak. Tymczasowo e, w tej okolicy kręci się trzech patałachów. Trzeba ich przyfilować. O, chyba widzę jednego.
Dokładnie, tu jest jeden. O, a tu idzie dwóch. Rewelacja. Jak dla mnie bomba. Cholera, się pośpieszyłem, no. Ja się będę z gnojem użerał. Giń rzecz. To jest tutaj nieważne. Chodzi o to, żeby się tego ich pozbyć. Tam jest jeden. Nawet nie zareagował. Dobra, e, punkt rally sto pięćdziesiąt metrów z haczykiem. No, teraz już nie. Zanim jednak e, zdecydujecie się do niego dotrzeć, to ja proponuję wam zrobić troszkę inną sztuczkę techniczną. Otóż e, przed przeładowaniem to, co już macie, możecie jeszcze kawałeczek, znaczy trochę z tego zużyć. Te wszystkie niebieskie punkty, te, te rąby to są wasi sojusznicy, to są żołnierze amerykańscy, którzy tutaj przyjechali sobie na akcję, tak? My sobie śmigamy tutaj. Uh, normalnie. Ło! Ale mi śmigło koło ucha, ja pierdzielę. Dobra, w każdym razie to jest bardzo fajne miejsce taktyczne. Ten, ten wzgórek, tak? Pierwsze, co was interesuje, to interesuje was wieża, a dokładnie ten patałach, który tam był. Teraz oni się tutaj strzelają, a wy możecie im jak najbardziej pomóc, zanim się przeładują. O, tam jest jeden gnojek. Dostał. U, się rozbujał. Pierdzielony. Skąd on strzela w ogóle? Stamtąd gdzieś. Skąd ty, chłopczyku, w ogóle do mnie strzelasz? Czy to przypadkowo nie jest... A, to jest wieżyczka, proszę bardzo. Bałwany, nie zdjęliście jej. Tam dalej pójść nie możecie. O, tam widać, proszę bardzo. O, już idzie następny. To, co strzela tam dalej, to jest, yy, to jest właśnie artyleria, tak? I te bunkry z artylerią trzeba, yy, wiadomo, odpowiednio potraktować. Chodź tu do wujka. Tam jest jeszcze jeden. Bardzo dobrze. Zdychaj. Jeszcze jeden, zdychaj. Dostał. Gdzieś tam przez kaktusa chyba jeszcze go trafiło. <laughs> Ha! Jest jeszcze jeden. Cholera. Teraz dostał. No i w ten sposób, proszę bardzo. E, tu powinno być już czysto. Jeśli nie jesteście pewni do końca, e, wiadomo, od tego jest mapa i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Tymczasowo zużyliśmy trochę amunicji, czas się przezbroić i zabrać C cztery. I właśnie o tym C cztery teraz wam powiem.
To jest pojazd, do którego trzeba podejść. Wcis-, wciskamy X standardowo i proszę bardzo. Sztuczka techniczna, jeśli chodzi o przezbrojenie, jak najbardziej. Uzupełniamy sobie bareta. Mm-hmm. Wezmę sobie M P pięć i wezmę sobie granatę do tego. I teraz pada pytanie, gdzie jest C cztery? Nie? Pytanie. To zobaczcie, nie ma go, nie? Otóż e, wiele osób ma problem właśnie z ładunkami C cztery, gdyż myślą, że można je zabrać o właśnie tak jak granaty, tak? E, niestety, ale tak się nie da. Ładunki C cztery są przypisywane automatycznie postaci, e, jeśli chodzi o e, ten właśnie rodzaj ekwipunku. Dlatego wszędzie, gdzie macie podkładać ładunki C cztery, to macie ich odpowiednią ilość, tam przeważnie są dwa, tak? E, nie jest pokazana ich ilość gdzieś na hadzie, ani nie możecie ich zobaczyć w menu uzbrojenia. One po prostu są, tak? I e, jeśli macie gdzieś podłożyć ładunek C cztery, to wierzcie mi, na pewno go będziecie mieli. To jest wszystko tak tutaj zrobione z głową w tej grze, że się po prostu nie da czegoś zrobić bez wykonania poprzedniej czynności. No i w sumie to tyle, jeśli chodzi o samą tajemnicę C cztery, tak? Tak na dobrą sprawę właśnie wiele osób miało z tym problem. Ja myślę, że teraz rozwiałem wszelkie wątpliwości. Po prostu macie C cztery i tyle, no. Dobra, jedziemy dalej. Okej, tam powinienem wszystkich wybić.
The rebel position is covered by the crossfire created by the two bunkers. If we don't take them out, they'll cut us to pieces. Your objective, destroy the bunkers.
Go get him, sir.
Zobaczcie na tą lokację w ogóle. Zobaczcie, widzicie? Widzicie te domki, te wąskie uliczki? To jest właśnie koszmar tej misji. Niestety. Z czymś takim przyjdzie wam się tutaj użerać. Wow, ale pierdyknęło. Mam nadzieję, że wszystkich tutaj pozałatwiałem, bo jak nie, to będzie problem.
Sorry, Cap. We gotta step out of here.
Spójrzmy, tutaj czysto, tutaj czysto. Tutaj się chyba nikt nie chowa. Ten załatwiony, tutaj czysto, ten załatwiony, ten też załatwiony. Dobra. Jeden z bunkrów, który macie załatwić, jest tutaj. Drugi bunkier jest tam kawałek dalej. Stąd go nie widać, jeśli chodzi o mapę, ale będzie go widać za chwilę, jak wam pokażę z pewnego widoku. Teraz tak, zakładając, że macie snajpera w drużynie, każda w ogóle dobra drużyna powinna mieć jednego snajpera. Zakładając, że macie snajpera w drużynie, to snajper powinien być osłaniany. A jednak jakiegoś przegapiłem. No i właśnie dlatego snajper powinien być osłaniany. Eee, drużyna powinna go osłaniać z tej strony i tam od tyłu, tak? A snajper powinien się zająć działkami, a działka są właśnie w tamtym bunkrze. O, proszę bardzo, widzicie? Elegancko, nie? Działka są cztery. Już wam pokazuję, gdzie one są. Tu jest pierwszy wylot, proszę bardzo. Tu jest pierwsze działko. Już go nie ma.
Tu jest drugie działko. Też go nie ma. Ktoś, kto będzie te działka zgarniał, musi brać poprawkę na te wybuchy. Po pierwsze, o, zasłaniają widok, a po drugie, trzęsie się ziemia, więc można nie trafić, tak? Tu jest jeszcze jedno. I w tym samym kierunku, o tam dalej, proszę bardzo, widzicie? I ostatnie. I to jest koniec, jeśli chodzi o te działka z naprzeciwka. A one są bardzo ważne, yy, znaczy jest istotne, aby je wszystkie zgarnąć, gdyż będziecie mieli tutaj yy, środek częściowo wolny, tak? Teraz yy, możecie się przeciskać, którędy chcecie. Ważne jest, aby podłożyć ładunki C cztery w tych bunkrach, tak? Jeśli wybierzecie drogę tamtą, bo można się poruszać, yy, już wam mówię, można się poruszać tędy i obejść bunkry dookoła, tak? A można się poruszać tą drogą tutaj, co właśnie ja zamierzam zrobić. Jeśli wybierzecie tamtą drugą drogę, to sobie tam spokojnie dacie radę, bo tam w sumie jest wąska lokacja, jeśli chodzi o przejścia, ale nie ukrywam, że y, może się okazać prostsza, bo eliminujecie więcej wrogów, którzy potem nie będą wam przeszkadzać. A tutaj pierwsze co, snajper powinien albo ktoś inny powinien ściągnąć tego gościa tam, tak? Potem dzida pod sam bunkier. Tutaj nie powinno was nic więcej interesować. Yy, pamiętajcie, osłaniacie się i takie tym podobne pierdoły, tak? Teraz yy, zgarniamy gościa, który jest na górze. Tam jest pacjent. O, łeb mu wystaje. Dostał. I przed bunkrem jest jeszcze jeden. O, tam go widać, proszę bardzo. Już się schował. Wow! A co to kurna do mnie strzela? Skąd to do mnie strzela w ogóle? Co to się ma znaczyć tutaj? Z którego kierunku on do mnie w ogóle pruł? Czy on mnie to, tam, to mnie ktoś widział? Bez kurde jaj. Dobra. Jeśli macie dobrego cela, to możecie wrzucić granat przez to okienko, tak? Zobaczymy, czy ja mam dobrego cela. A mam dobrego cela, proszę bardzo. To częściowo ich oczyści. A jeśli to nie pomoże, To to powinno pomóc. Teraz. Nie łudźcie się, że granaty wszystkich ich pozabijają, tak? Może się zdarzyć, że jednak ktoś ocaleje, dlatego warto powolutku się wychylać. Dobra, ten nie żyje, ten nie żyje. I ten też nie żyje. Super. Teraz, zanim wysadzicie bunkier, warto się zorientować w sytuacji, tak? Z tego bunkra jest całkiem fajny widok, jeśli chodzi o obszar dotyczący tej, tego tam wzgórka. Oni się tam kręcą, tam też są łachmyci, także możecie jak najbardziej się rozejrzeć. Nic wam nie broni, tak? Tego bunkra nie musicie od razu rozwalać. No. Tam jest jeden, proszę bardzo. I już go nie ma. Już mam łatwiejsze zadanie, proszę bardzo. Szukamy następnej ofiary. Ale napieprzają? Normalnie masakra. Wydaje mi się, że... No nie, to kurczę worek jest. O, to ładnie, strzelałbym do worka. Ha! No niestety, tak też się tutaj zdarza. Czasami e, tak się ułożą krzaki albo jakieś inne e, tym podobne, tak. <laughs> Drzewka, o na przykład, tak, że macie wrażenie, że tam jest postać, a tak na dobrą sprawę będziecie strzelać do gałęzi. Ha! No niestety. Dobra, szukamy dalej ofiary. To jest drzewo, to jest drzewo. Tutaj nikogo nie ma.